Cześć Wam, z tej strony PokeSquadzik i dzisiaj otworzymy sobie tego Kleavor Boxa Premium Collection. Ciekawą ewolucję od Scythera, który akurat jest wprowadzony z regionu Hisui. Akurat ten produkt miał już debiut wraz z Lucario V, a jak ktoś nie widział openingu Lucario V na moim kanale, to zapraszam do obejrzenia. Gdzieś tutaj na górze będzie link do niego, a tak to zapoznamy się z tym ciekawym produktem. Mamy tutaj dwie promki oraz kartę Jumbo oraz przypinkę, jak i akrylowy znacznik. Tak więc otwórzmy, aby zapoznać się lepiej z tym produktem. Udało się dostać do tego produktu. Na szczęście nie niszcząc wszystkiego po kolei. Tak mamy, jak wygląda pod plastikiem. Zostawmy sobie na razie to tak. Mamy tutaj kartę Jumbo. Bardzo ładna karta. Wejdzie oczywiście do naszego klasera. Postawmy sobie na razie gdzieś tutaj. Tu mamy przypinkę z naszym Kleavorem. Stwierdziłem ostatnio, że jednak na jednej na razie kamerze będę nagrywał. Tu Booster sobie na bok wezmę. No i mamy 5 boosterów. Oczywiście zaraz z nimi się zapoznamy. Wezmę to wszystko to, co szeleści na bok, bo w sumie ciężko później z tym się oprawia. Dobra, udało się to wydostać. Miejmy nadzieję, że nie poniszczyły nam się karty. Tu mamy tylko właśnie Kleavora V Star jako ma mniejszą kartę. No i Kleavor V. Oczywiście zaraz wsadzimy sobie je w foliki i zapewne w top loadery.
Otwieraliście już tego boksa z Kleavorem, czy jeszcze nie? Jak widzicie, tam w oddali mamy dwa blistery na kolejny odcinek, więc oczekujcie, bo niedługo akurat będziemy otwierali. A tak to mamy tutaj kolejne boostery z Astral Radiance, jak ostatnio otwieraliśmy. Brilliant Stars i dwa Fusion Strike'i. Oczywiście sobie otworzymy od najstarszego do najnowszego dodatku. W sumie tych promek nawet jeszcze nie zobaczyłem, jak one są wycięte. W sumie i tak widać jak zwykle dosyć krzywo. Tu zaś trochę lepiej, powiem wam, że ta karta ma potencjał 10 na 10, jeżeli rogi nie są zniszczone. Więc pora otworzyć pierwszego boostera. Powiem wam, że tak naprawdę Kleavor V bardziej mi się podoba niż V Star. Nie wiem czemu. Nie wiem jak wam, więc coś to napiszcie w komentarzu. No i przekładamy i zaraz się dowiemy, co nas tutaj czeka. Energia ognista, Berserk, Fusion Strike Energy, Elsa, Spark, Grumping, Rotom, Smeargle, Carvanha, Clamperl, Goodra na reversie. Bardzo ładna karta. I ostatnia karta tutaj jest Rillaboom V. Pierwszy booster i pierwszy traf. No wam powiem, że bardzo ładnie. A w sumie tutaj ten centering też nie najgorzej. Ale mógłbym się ogólnie przyczepić. Ale nie tym razem. Cieszmy się, że w pierwszym boosterze nam coś się wyskoczyło. Więc otwórzmy kolejnego. Chyba kodzik niechcący zdradziłem, jakiego koloru jest. Energia psychiczna. Mamy dzwoneczek, Lopunny, Hariyama, ale musi być zły. Mantine, Grumping, Rotom, Smeargle. Już mi się déjà vu robi. Carvanha, Onix na reversie i Goodra. Tym razem, że ani holo, ani reverse, tylko po prostu zwykła rare. Dobra, tutaj przełóżmy te karty z Fusion na boczek. Czas na Brilliant Stars, gdzie V-ki zostały, znaczy V-Stary zostały wprowadzone. Chyba kodzik w ogóle nie tak, jak powinien być wsadzony. Mam nadzieję, że karty są normalnie wsadzone, ale już widzę tutaj postrzępione te karty są w tym miejscu. Na pewno nie przeze mnie. Prawdopodobnie maszyna musiała tak wkładać. Energia mroczna. Curve Master. Fraxure. Weavile. Burmy. Riolu. Magmar. Impidimp. Exiu. Plus jako na reversie. I ostatnią tutaj kartą w tym dodatku jest Wormadam. Ten Wormadam mi chyba będzie prześladował nocami. No i mamy teraz Astral Radiance. W sumie chciałem tak szybko dialog. Nie, weźmy sobie naszego startera. Nawet ładnie nam się otworzył. Kodzik na boczek. I mamy jaką kartę trawiastą? Brawo ja. Kamado. Noctowl. Niezyzykowany. Skamieniałość. Mantine. Hisenski Qwilfish. Hisenski Basculin. Poochyena. Glameow. Hisenski Overqwil na reversie. I tu ostatnią kartą jest Rapidash. Rapidash kolejny mi się trafił, więc nie wiem, czy też mi po nocach nie będzie się śnił. Kodzik na boczek. Dobrze, to nie była ostatnia karta, już się przestraszyłem, że zespoilerowałem. Na szczęście nie. Energia mroczna. Golduck. Switch card. Ciekawe. Kricketune. Ponyta.
Chatot, Bronzor, Rowlet, Oshawott, Radiant Hawlucha. Wow. Teraz mnie zaskoczyło. Tak zwana Shiny. Bardzo ładna karta. I ostatnią jest Shaymin. No to wam powiem, że sprawdzę sobie, ile ta karta kosztuje, bo jestem ciekawy w sumie. No i powiem wam, że to był szybki opening, więc zapoznajmy się z dropami, które nas tutaj zaszczyciły. Radiant Hawlucha, bardzo ładna karta. Rillaboom V i promki gwarantowane. Zachęcam Was do obejrzenia innych odcinków moich. Oczywiście oczekujcie na kolejne materiały, bo na pewno się pojawią wkrótce. A tak to zachęcam do lajkowania, subskrybowania kanału oraz komentowania. A tak to do zobaczyska. Heja!